Kochani, cześć! Witajcie na kanale Bajkowo TV. Z tej strony Sylwia. Dzisiaj przygotowałam dla Was naprawdę genialny produkt do zaprezentowania. Dzisiaj specjalnie dla Was przetestuję lakiery do paznokci. Tak, jestem gotowa na to wyzwanie. Moi kochani, w tym celu będziemy używać lakierów do paznokci Bo-Po, Bo-Po, Bo-Po Brush on Peel Off. Zobaczcie, mogą być w takich oto podwójnych zestawach lub też w potrójnych. Tutaj mamy niebieski, fioletowy oraz taki z brokatem lub też w takich wielkich zestawach po 8 kolorów. Lakiery te przeznaczone są dla młodszych dzieci, ponieważ po pierwsze szybko wysychają, mają naprawdę przyjemny zapach, a do zmycia ich nie potrzebujemy żadnego zmywacza, tylko wystarczy je po prostu ściągnąć. Nie są one w ogóle toksyczne i, to jest wielka zaleta, mają naprawdę przepiękne kolory. Na początek pokażę Wam 5 kolorków, jakie miałam w takich pojedynczych zestawach. Oprócz tego, że mają piękne kolory, to wiecie, co jest jeszcze fajnego? To, że naprawdę mają zabawne nazwy. To jest Bubble Gum, czyli guma balonowa. Tutaj taki piękny niebieski kolor. Cloudy Day, czyli po prostu pochmurny dzień. <laughs> Dlatego jest taki piękny kolor nieba. A tutaj na przykład ten super różowy to jest Pinky Swear. No dobrze, no to chyba teraz czas zacząć malowanie. Przygotowane pazurki, długie i kolor, który wybiorę, może ten, jest naprawdę prześliczny. Gdy odkręcimy nasz lakier, o, mocno, to mamy oczywiście tradycyjny pędzelek. Ale wiecie co? Jak one pięknie pachną, te lakiery do paznokci. No okej, no to przechodzę do najważniejszej rzeczy, czyli zaczynam malować moje paznokcie. No okej, tak się tylko zastanawiam, jak tutaj te wszystkie kolory sprawdzić. Może po prostu najpierw pomaluję pierwszy paznokieć tym fioletowym, w zasadzie różowym. O, ależ pięknie pokrywa cały paznokieć. No okej, on bardzo szybko schnie, więc czekamy chwileczkę. Nakładamy lakier i druga warstwa, żeby kolor był naprawdę intensywny. Jest, mamy. Możemy jeszcze troszeczkę dołożyć. Pięknie! No to teraz może ten niebieski kolor. Ależ jest naprawdę śliczny. I zabieramy się za malowanie.
Może tym razem ten paznokieć. <gasps> Wow! Piękny kolor, prawda? Spójrzcie tylko na to. I możemy jeszcze troszeczkę dołożyć. Jest. No to biorę kolejny. Teraz mam ochotę na coś szalonego. Zrobimy czerwony kciuk. Wow! Jejku, zupełnie jak jakaś krew. Piękny kolor. Bardzo łatwo się nakłada. Naprawdę bez problemu. No to teraz może ten błękitny kolor tutaj obok tego niebieskiego. Wow! Też naprawdę robi wspaniałe wrażenie. I został mi tylko ostatni paluszek, który będzie różowy. Taki jasno-różowy, jak cukiereczek. Pamiętajcie, żeby dołożyć później drugą warstwę, jak to przeschnie. I ja już mogę dołożyć drugą warstwę. Wówczas kolor będzie jeszcze ładniejszy. Ależ mam teraz tęczowe paznokcie, spójrzcie. I kolor błękitny. Druga warstwa. Wiecie co? Powiem Wam szczerze, że ja bardzo lubię malować paznokcie. A Wy, dziewczyny, dajcie znać na dole w komentarzu. Moja rączka prezentuje się tak. Oto w ten sposób. Każdy paluszek ma inny kolor. Czerwony, granatowy, błękitny, różowy oraz taki naprawdę mocno różowy. I co? Jak Wam się podoba? Skoro skończyłam malować, no to może jeszcze bardziej zaszaleję. Wiecie co? Mam ochotę na jakiś brokat. Muszę go gdzieś tutaj znaleźć. Gdzieś widziałam taki śliczny kolor. O, tak, jest. Tutaj, w tym potrójnym zestawie mam ten brokat. No to wyciągam z pudełka. O, tylko ostrożnie, żebym moich paznokci nie zniszczyła. O, jest, mam. I go gdzieś dołożę. Jeśli chcecie znać nazwę, to jest Rock Candy, czyli rockowy cukiereczek, ale brokatu jest tutaj naprawdę mnóstwo. No dobra, kolory mi wszystkie wyschły, no to nakładam mój brokat. Otwieram. Wow! I co? Który palec teraz wybrać? Ten. Ten najbardziej mi się podoba.
Będę miała brokatowe paznokcie. Wow, jak to pięknie się mieni. Spójrzcie tylko z bliska, jak ślicznie. Chyba dołożę sobie jeszcze tutaj na różowy kolor. Tak naprawdę mogłabym wszędzie go dołożyć. I koniec. Ja jestem zachwycona efektem. Co prawda, powiem szczerze, że używam lakierów dla dorosłych, ale chyba z wielką ochotą się przerzucę na lakiery Bo-Po. One są naprawdę genialne. I powiem szczerze, że jestem zachwycona, że tak pięknie pokrywają cały paznokieć. Lakiery już przetestowałam, to teraz czas sprawdzić, czy uda mi się ściągnąć cały lakier z mojego paznokcia za jednym razem. Producent nam to tutaj obiecuje, że nie musimy używać żadnego zmywacza. Wystarczy, że lekko tutaj podważymy, czy to też innym paznokciem z drugiej ręki, czy może czymś ostrym. Chwycimy i po prostu wszystko pięknie ściągniemy. I zobaczcie, jak wszystko ładnie tutaj schodzi. Pamiętajcie, że ja mam troszeczkę większe paznokcie niż małe dziewczynki, ale wszystko pięknie się odrywa. Widzicie? Mój paznokieć jest już zupełnie czysty i czeka, aby pomalować go na kolejny piękny kolor. No dobrze, jeszcze tylko kciuk i proszę bardzo, moje paluszki już są czyste, nie ma śladu od lakieru i to bez zmywacza do paznokci. Moi kochani widzowie, dajcie koniecznie znać w komentarzu, co sądzicie o tych wspaniałych lakierach. Moim zdaniem naprawdę to jest strzał w dziesiątkę. Teraz, gdy nadeszły do nas wakacje, no to dalej, dziewczyny, możecie poszaleć. Już nauczycielka Wam nie powie, że nie można mieć pomalowanych paznokci. Na plaży, w lesie, w górach, na obozie zabierajcie lakiery Bo-Po i razem z przyjaciółkami malujcie swoje paznokcie. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek. Spójrzcie, ile tutaj mam tych lakierów do paznokci. To co? Kciuk do góry, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam Was serdecznie i dajcie koniecznie znać na dole w komentarzu, jaki kolor na paznokciach chciałybyście mieć najbardziej. Pa, pa!